Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a oto jest kolejny odcinek z serii Dragon Age'a. No właśnie, w poprzednim odcinku tam troszkę <laughs> sfailowałem, no ale dobra, nieważne, tutaj już zaczynamy. No wystarczyło się rozejrzeć, poszłem właśnie tutaj, stąd wychodziliśmy. To sobie tutaj obszedłem, po-, wszedłem tutaj, tutaj była właśnie taka kuchnia, był tutaj zaułek gdzieś tutaj właśnie na mapie nawet nie ma tego zaznaczonego i tam był ukryty właśnie miksturki, no i po czym je wziąłem. Dwie już od razu zużyte, no bo ja miałem tutaj mało hapeków i żelazny byk. No ale dobra, tyle powinno spokojnie starczyć, więc bierzmy się za robotę. Tutaj już pominę te całe dialogi, bo to już widzieliśmy. Wybiorę te same opcje rozmów, co wcześniej.
Let them make The Empress will begin Grand Duchess is the assassin.
Aresztuj księżną wtedy braliśmy. Właśnie tutaj popierają ładnie. No i okej, w takim razie pomińmy to wszystko.
Let all gather to the tent.
I teraz powinien być już ten moment, gdzie, no właśnie, wczytujemy i będzie tam gadała pierdoły jakieś. Mam nadzieję, że już w tym odcinku w końcu tą misję skończę, bo <laughs> chciałbym mieć takie jakby to powiedzieć, swobodną rozgrywkę. Ha.
Beaten at every turn. You've and now you've chased a defenseless woman into the garden.
Dobra, to pominę w sumie, po co ja to słucham. O, poddaj się.
Are you proud of yourself?
You were about to murder the Empress.
Albo wybiorę bezbronna, ty.
We both know you're not defenseless.
Dobra, na to samo wyszło wszystko i tak i tak trzeba z nią walczyć.
The night is still young. All I need to recover is to kill you, Inquisitor.
Ech. No właśnie, chciałbym, jak tam już zacząłem mówić o tym, że wolałbym mieć swobodną rozgrywkę, czyli w każdym momencie na przykład wrócić sobie do podniebnej twierdzy na przykład, tam móc sprzedać rzeczy i takie tam pierdoły.
So good of you to attend my soirée.
Od razu sobie tutaj walnijmy to. Nie. A właśnie, bo ja pozmieniałem sobie troszkę tutaj ustawienia. Um, dobra. Dobra, w tą stronę pójdę za moimi paziami. No i bijmy się w takim razie. Kurde, tylko tutaj może być znowu nieciekawie. Bo kurde, widać już, że żelazny byk nieźle oberwał. No ale bądź co bądź, on w obronę. O fuck! Ale mnie po... Co za kurwa? A to jest ta! Oh fucking shit.
Dobra, szybko jeszcze walnijmy sobie osłonę. I próbujmy ją cisnąć. Kurde, Łotrzyka może sobie barierę tworzyć jak ci, jak to się zwie, wojownicy. A spróbujmy to użyć. Właśnie jeszcze wezmę Serę, bo ona kurde coś tego swojego ataku nie używa. A tutaj może właśnie, jak widać, nieźle jebnąć, ale się zbugowała, ja pierdzielę. Dobra, nieważne.
Leaving so soon, Your Grace?
Wow, uśpiła mnie.
She's up on the wall.
Gdzie ona jest? A tutaj się ukryła. No szybko, szybko, trzeba ją popieścić trochę piorunami. Blackwool, używaj mikstury. Ale już kurde, ile złożyłem tu tych, zużyło mi tych mikstur, dwie tylko zostały.
Lady knows how to make an exit.
O, szybko trzeba. O, szybko spierdzielam stąd. A właśnie, jeszcze sobie wziąłem, bo mi level wpadł ocucenie. Jak widzicie pod ósemką. No kurde, że już tej bariery póki co to nie ma ona, ale co nie oznacza, że, żeby kurde sobie drugi raz tego nie użyła.
On the walls again. I'm starting to feel
No i kurde, no co jest, to jej nic nie robi. Paraliż, niech będzie. No i znowu sobie tą głupią tą wzięła, kurde. Coś czuję, że może być dosyć tutaj ciężko. Chociaż ja tak pierdzielę, pierdzielę, a kurde, póki co tylko uciekam. Większość. O fuck, ocucenie. Szybko. Przyda się. No fuck. Szybko. Żelazny byk. Dobra, wstał. Mnie uratowało, kurde, umiejętność, że bariera się tworzy. Ale teraz już zginę, kurde, więc lipa. No ciekawe, jak ja mam ją pokonać. Dobra, walnijmy sobie to. Może się przyda. A tutaj, kurde, no prawie połowa hapeków jest. Kurde, muszę znowu zbierać na ocucenie. O, będzie nieciekawie. Tylko Sera mi tu żyje. O, fuck. Miałem sześć na osiem mikstur i to dalej, kurde, mało.
Watch your step. The Duchess is a lousy dancer.
No, dawaj szybko, ocucenie. Blackwoola muszę wskrzesić. Dobra, tutaj dwóch, a da się dwóch na raz wskrzesić, bo oni tak obok siebie leżą. Może się uda, tylko szybko. Sera tam póki co... E... Kurde, nie żelaznego byka. Ajajajajaj.
Rana pier... A nie, obydwóch wskrzesiło. No to fajnie. No nie, i padłem. Szybko, Sera. Chodź tu. Ty tutaj. Blackwool jeszcze żyje.
Stay out of the way. Step lively.
No nie fajnie. Dam radę czy nie dam rady? Nie dam. Hu, hu, hu. Wczytywanie. Jeszcze raz, dobra. Walnijmy to. I to od razu. Jaka niewrażliwość, kurde. To nie jest fair. Kurde. Może tym razem się uda, zobaczymy. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ta sucz cała. Dobra, próbujmy. No ale atakuj ją, no w co mi tam zaznacza, kurde. Jeszcze mi zdążył zdzielić. No Blackwool, no nie mów, że mikstury nawet nie potrafisz zużyć. Szybko wstawaj. Dobra, udało się jakoś ją złapać. Chociaż za dużo jej to nie robi, widzę. Chociaż, ale w sumie to przynajmniej ta bariera znikła. Żelazny byk. Dobra, użył mikstury. No nie fajnie. O, gdzie jest żelazny byk? Tutaj oni są obaj? Chyba tak. Tak, nie zdążyłem. No suka będzie tutaj tak napierdzielać teraz mi. Dobra, wstawaj, żelazny byku. Jeszcze uspała, no.
Your Grace, she's up on the wall.
Dobra, że bariera jest aktywna. Dobra, tam dwóm im rzuciłem barierę. Kurde, i jeszcze ci tutaj nie wiadomo skąd przychodzą, no żeby tego było mało. Ech. Bądź co bądź to jest chyba misja na dwunasty level, więc nic innego jest dosyć ciężko, no ale bez przesady. Już nie mam mikstur, zajebiście. Tylko ocucenie... Gdzie, gdzie ten leży? Kurde, nie widzę go. On gdzieś tam leży, dobra. Szybko, żelazny byku, wstawaj.
I znowu tą barierę głupią sobie wzięła. Podpalmy ją. <laughs> Sera, wstawaj. No dupa wielka, jak ja mam tu to wygrać? Już nic nie zrobię. Niestety. No patrzcie, kurde. Ech, gdyby nie ta bariera, to by może było lepiej, ale dobra. Ja tu jakoś się pomęczę, zrobię cięcie. No i widzimy się, jak już ją włączy się prawdopodobnie jakaś cutscenka pewnie. Um, jak już ją pokonam, więc widzimy się na miejscu. Okej, troszkę się tu pomęczyłem, chyba to jest trzecie podejście, to jest moje właśnie. No i tym razem, no musi się udać, po prostu musi. Jest kiepsko. A nie. Już padła akurat w momencie, gdy zastopowałem, no nice. Ale no nie powiem, dosyć wkurzające to było. Ten łuk może być dobry dla Sery. To se weźmiemy zbroja. Poziom jedenasty. Pełny ekwipunek. No nie, no nie, no nie. Złoto na pewno, pierścień też pełny. Dobra, zbroja. A co to za pierścień? Tylko łotrzyk. To mam ich pełno. To jest na łotrzyka, a to jest też na łotrzyka sto czterdzieści cztery. Od poziomu jedenastego. Zobaczmy mm, zbroję, jaką mógłbym wyrzucić. Weźmy na Serę jeszcze. sto czterdzieści cztery, tu ma sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści. Kurde, mogłem ten założyć. <laughs> To by miała no nieco więcej pancerza. To mogę wywalić spokojnie, zniszcz. E, Okej, tutaj mm, te dwa też będę mógł wywalić. Który będzie mniej warty. Ten na pewno. To zniszczmy go w takim razie. Przeszukajmy. Weźmy tą zbroję i załóżmy od razu na Serę. E, wykształcony przez krasnoludy. No, czyli na Varrika to jest tylko. Będzie pasować chyba. No cóż, trudno się mówi. Aj, nie chciałem tego brać, ale dobra. Albo w sumie, czekajcie. <laughs> Troszkę tu grzebię, ale a teraz to już nie mam miejsca. Zobaczmy, ile tutaj jest w ogóle defensu. sto dwadzieścia sześć. Wydaje mi się, że będzie gorsze. Ale zobaczmy, co tutaj Sera ma na sobie. A, jak będzie gorsze, to może... Hmm, coś tutaj może będzie gorszego do wywalenia. Zniszcz, tak.
Wziąłem to, powinienem wziąć. Troszkę tutaj <laughs> grzebię, co prawda, ale chcę mieć pewność. No, gorsze jest. Niech będzie już przy tym zestawie. A co tu mam za misję jeszcze? Coś tutaj mi wyskakuje. Dobra, nie będę już tego tutaj przeszukiwać wszystkiego. Wracamy z powrotem do sali balowej. Oj, jednak nie będę mógł jej osądzić. A co, co tutaj mam? Jakąś misyjkę pomniejszą. A, nie mogę tutaj użyć. Dobra. To w takim razie wchodzimy do sali balowej. Tak, sorry za te cięcie, ale <laughs> musiałem w tamtym dniu, czyli wczoraj, o, przerwać nagrywanie. Dla was to będzie jedno cięcie. Ja jeszcze tutaj się rozejrzałem w, za tą bramą. Tam na dole jest wejście, tam gdzie mieliśmy iść. Tutaj właśnie był ukryty przedmiot, ten klucz do składu. Niby go podniosłem, ale dalej widać, że tutaj leży, jak się przyjrzycie. Ale nieważne. Skład tutaj próbowałem na dole otworzyć, właśnie jest. Napisał mi, potrzebujesz klucz do składu. No to przypuszczałem, że gdzieś jest ukryty. Połaziłem, pospamowałem V. No i go tam odnalazłem właśnie. I tutaj mamy ten skład. Ciekawe, co tu znajdziemy. Tylko właśnie, zaczyna się robić nawet ciekawo, ciekawa rozgrywka tutaj, no ale co nie oznacza, że kurde... O, kolejny ukryty przedmiot. Że kurde... Kaprys. Nieważne. <laughs> Nie wiem, co to jest. Kurde, zaczyna mi brakować miejsca w ekwipunku. Jak znajdę coś fajnego, no to kurde... Nie fajnie jest, bo będę musiał to odłożyć. Tak, już nie ma miejsca. Tego też nie wezmę. Złoto wezmę. sto dwadzieścia siedem zbroja. Zobaczmy, czy opłaca się w ogóle brać. Na serę to będzie. sto dwadzieścia siedem. A, nie opłaca się już teraz, ma lepszą. O, coś tu jeszcze. A, to jest to mi ciągle pokazuje. No cóż, niestety. Przejdźmy się jeszcze na drugą stronę i idziemy kontynuować wątek fabularny. Tam na dole były zapieczętowane drzwi, więc tam nic nie zrobimy. Tutaj, gdzie ten znacznik jest właśnie. Ale chodźmy sobie na górę, może akurat będzie ta figurka właśnie tutaj ukryta prawdopodobnie. No i chyba to będzie to. Zaraz jeszcze zobaczymy, czy tutaj u góry nic nie ma. O, coś tu jednak jeszcze jest. Przeszukajmy sobie to.
Schemat. Arcymistrzowska jedno, jednoręczna rękojeść. Arcymistrzowskie są najlepsze. Więc dobrze, że tutaj zaszłem. Czy zaszedłem? Ciul wie. Dobra, nieważne. <laughs> Później sobie to poogarniam. Może coś tam pododaję, ale to po powrocie już do właśnie twierdzy podniebnej naszej. Kurde, przydałoby się już tam iść, bo kurde, sprzedać te wszystkie niepotrzebne bajzle. Zrobić sobie troszkę miejsca w ekwipunku. Tutaj coś mamy, zobaczmy. Co to jest? Tarcza. I topór. Tarcza to akurat y, pawęż y, mam lepszą. Y, dwadzieścia jeden bodajże. Ale zobaczmy. A, to będzie w zbroi. Nie. W broni. Co jest? Źle kliknąłem. Tutaj mam osiemnaście, ale Blackwell ma założoną jeszcze lepszą. No właśnie, dziewiętnaście, więc tego nie biorę. Jeszcze co tam było? Topór mm, sto czterdzieści dziewięć. Zobaczmy. Czy tutaj e, żelazny byk ma coś lepszego? sto sześćdziesiąt, tak, to nie bierzemy tego. Właśnie, chociaż na sprzedaż by się przydało wziąć, no ale cóż, jak miejsca nie mam. sto trzydzieści siedem. O, to jest chyba jednoręczna. Chyba. Ale cóż, dobra, zostawmy to. Najwyżej jak pospolite to było, więc to raczej nic jakoś bardzo dobrego. No to nie zwlekając, wchodzimy do sali balowej i zobaczymy, co tam się dzieje.
Your sister attempted regicide in front of the entire court, Gaspard.
You're the spy master. If anyone knew this atrocity was coming, it was you.
You don't deny your involvement.
I do deny it. I knew nothing of Florian's plans. But you... You knew it all and did nothing.
<laughs> I don't know which is better. That you think I'm all-seeing, or that you're trying so hard to play innocent and failing.
Enough! We will not bicker while Tevinter plots against our nation. For the safety of the Empire, I will have answers.
Hmm, no właśnie teraz chyba musimy zdecydować. Hmm. Przewrót. A tutaj użyj zebranych dowodów winy Gasparda, aby wesprzeć. A tutaj... Właśnie tutaj chyba posprz... O, kuźwa. Wesprzemy Brialdę.
Biliardę, chyba tak to się czyta, <laughs> nieważne. A, bo bądź co bądź, jakby tu nie było, tylko ona nam tam pomogła w jednym miejscu, nawet jeżeli byłaby winna. Ale tutaj nie ma nawet wyboru, żeby ją oskarżyć. Gaspard jest winny, więc wybierzmy tą opcję.
I wouldn't have caught Florianne in time without Briala's help.
You were working together.
Of course.
Hmm. Zobaczmy, co tutaj jeszcze można zrobić. On zamordował wysłannika. Hmm. Gaspard groził Radzie. Dobra, weźmy.
Gaspard murdered a Council of Heralds emissary. We found the body and the Duke's knife downstairs.
The Council will not overlook such a horrendous crime, cousin.
It would be a horrendous crime if it were true, but I have done no such thing.
Keep talking, Gaspard. Eventually you'll convince somebody.
His own mercenary captain will confirm that Gaspard brought hired thugs into the palace for an attack.
Mercenaries? So much for your chevalier honor, cousin.
We've all heard enough to damn the Grand Duke.
Thank you, Inquisitor. There can be no doubt of your treason, Gaspard.
No, it seems there cannot.
Briala found all of this out for your sake, Celine.
In light of overwhelming evidence, we have no choice but to declare you an enemy of the Empire. You are hereby sentenced to death.
Hmm.
I think Ambassador Briala deserves some reward for uncovering all this.
For this service to the Empire, Briala, your previous treachery will be pardoned, but you will have to live in exile.
You're too kind.
Thank you, Inquisitor, for all your efforts tonight. I owe you my life, and Orlais owes you its future.
Tak, czyli mi się pomyliło, czyli ta z tamtą co walczyliśmy to nie była najwyraźniej cesarzowa.
You have done a service for the Empire never to be forgotten, my friend. This peace is your doing. You truly are the instrument of Andraste. Orlais will never forget your part in this, nor will I. Lords and ladies of the court, the civil war which has plagued us is at an end. The Orlesian Empire is whole again.
Those who drove us into war for selfish gain have been dealt with as traitors. Gaspard de Chalon is guilty of treason. He is no longer our cousin and shall never again hold title or land in Orlais. We have lost enough. No more! Now, we can move forward to healing and restoration. In our hour of need, the Inquisition has faced these dangers beside us. It is the honor of Orlais to stand with Andraste's herald to end this crisis. And in ages to come, our children and grandchildren can say that we left them a brighter world. Will you address the court, my friend?
Hmm.
Ending the war was the first step. Our final goal must be peace for all Thedas.
Well said, Inquisitor. We of the court must use our resources. Not every battle is won on the field. But that is tomorrow. Tonight, feast, my friends. Enjoy our victory. There will be many more to come.
The Orlesian nobility make drunken toasts to your victory, and yet you are not present to hear them.
O, jest Morrigan.
Do you tire so quickly of their congratulations, Inquisitor? Tis most fickle, after all your efforts on their behalf.
Everyone suddenly wants to talk to me. You, at least, I'm glad to see.
<laughs> Then I have happy news, as you shall be seeing a great deal more of me. By imperial decree, I have been named liaison to the Inquisition. Celene wishes to offer you any and all aid, including mine. Congratulations.
<laughs> Tutaj można troszkę tak chamsko <laughs> powiedzieć, no ale cóż. Dobra, jesteś przyjęta.
Welcome to the Inquisition, Morrigan.
A most gracious response. I shall meet you at Skyhold.
No i nowi sojusznicy, jak widzę, będą z nami. Ciekawe, czy będę mógł wziąć Morrigan do właśnie drużyny. To jest dosyć ciekawe.
Is everything all right? You look troubled.
Hmm, biedny książę. <laughs> To była długa noc. Taki badass, yeah.
I'm just worn out. Tonight has been very long.
It was a tumultuous evening, but Orlais is safe now. It was worth the struggle. Is there anything I can do? Um, can I get you anything? A drink, perhaps?
Hmm. O, jeszcze można poromansować.
Would you care to dance with me, Lady Josephine?
<laughs>
I was hoping you'd ask, my lord.
O, proszę. <laughs> Więc to czyżby już było koniec misji? Wracamy do podniebnej twierdzy. Zaraz się okaże.
The matter is urgent, Lady Josephine.
I am well aware of that, revered mother.
We will need them to return to Val Royeaux as soon as possible. There are ceremonies, ordinations. Maker's mercy.
That's quite impossible at the moment. However, I will see to this matter as soon as possible.
My Lord Inquisitor, please, may I have a word with you?
How may I assist you, revered mother?
With the political turmoil put to rest, our minds turn to a single question. The next divine. We cannot answer it without the left and right hands of Divine Justinia the Fifth.
I have already told you, revered mother, Lady Leliana and Seeker Cassandra cannot be spared from their duties.
But surely with the support of the Empire, the Inquisition will not be harmed by the loss of just two souls.
Hmm, co tutaj będzie?
Leliana and Cassandra would have to make that decision for themselves.
And they certainly will, at a later date. The Inquisitor has only just returned and has important business to attend to. You must excuse us, revered mother. Don't let them detract from your victory at Halamshiral. The support of the Empire should make our search for the Grey Wardens easier. Varric is eager to help his friend Hawke.
Dobra, czyżby teraz się jakaś nowa misja aktywowała? Wow, jeszcze ile expa.
E, zobaczmy jeszcze dziennik, ścieżka Inkwizytora. Nie, nie pojawiła się żadna nowa, ale tutaj musimy jeszcze dziesięć władz, władzy uzbierać, to nie wiem dalej, kuźwa, co to jest. Dobra, ja tutaj bym zakończył odcinek. O, jakieś mat-, maski. Nowy poziom. Dobra, ja sobie tu poogarniam poza odcinkiem. Tutaj może jakieś poboczne misje porobię. No i zobaczymy, co dalej w takim razie. I tutaj byśmy zakończyli, więc mam nadzieję, że Wam się podobało.
Now this is a worthy of the Inquisition.
Do usłyszenia i na razie.